Przeszukałem internet dla najtańszego soundbara na świecie. I to nie jest ten, ale również jest tani i ładny z AliExpressu. Ale dlaczego tak bez pudełka i tak tego? Bo ja już nagrałem to wideo, tylko że zgubiłem pliki, później zgubiłem do tego zasilacz, pudełko i teraz odnalazłem zasilacz i zobaczmy go z bliska. I oto i on z bliska, no całkiem fajny tym błyszczącym gloss black. Tutaj nie zwracam uwagi na RTX. No przecież. AIYIMA Audio, AIYIMA, żeby nie mylić, bo AIYIMA to zupełnie inna firma. I tu mamy takie uchwyty na ścianę, jakbyś chciał przykręcić do ściany, to jest taka możliwość. Bardzo fajnie. A bardzo dobrze wyposażony jest, bo zobacz, ARC optyczny, USB, AUX in, AUX out i DC Power. Na dole są nóżki, żeby się nie ślizgał, jak go położysz. Gdzieś miałem pilota do niego chyba. Jo, znalazłem pudełko! Jest pudełko, AIYIMA Audio, Soundbar. A co jest w zestawie? Ty, jest zasilacz, nie wiem czego w wersji angielskiej. Co tu jest jeszcze? Jest przewód do headphone jack, tak zwany jack. I tutaj mamy coś jeszcze, mamy optyczny przewód, bardzo fajnie. I pilot, bardzo fajny. Również, ale pilot jest na baterię 2025, to tak średnio. I teraz zobaczmy, jak on sobie tutaj poradzi. Na pilocie jest również kilka ciekawych guzików, takie jak różne tryby tutaj korektora, jak i można manualnie sobie pozmieniać. No dobra.
Porze taki fuks, że w ogóle udało się mi ją kupić.
Dobrze słychać.
To jest niesamowite.
Damy dialog.
Otwórzmy. Na przodzie widnieje informacja WindForce, OC edycja, 4 lata gwarancji.
I mniej basu, mniej basu.
A na tyle
O, to jest minimum, tak?
system chłodzenia, jak i najwyższej generacji sztuczna inteligencja.
Dobrze. O, tu będzie dobrze. Power! All right, oh, calm down, calm down.
Calm down, calm down, calm down, calm down. Dobra. To jest taki głośnik, powiem ci, że on ma strzał basowy, ciasny, taki czysty. Ale jak już podkręcisz tak na max maxa, to już słychać te zniekształcenia. Fajny jest do słuchania, jak ktoś coś mówi, bo można sobie ten bas ściągnąć całkowicie i treble wydobyć i naprawdę przyjemnie się słucha, jak ktoś rozmawia. Speech tak zwany tutaj jest, tak? Dialog, o. To jest na mały telewizorek takie wzmocnienie. No bo jak masz duży telewizor, to raczej nie za wiele ci to da. Bo duży telewizor ma duże głośniki, a tu są te głośniki no nie za duże, więc raczej wspomagamy małe urządzenie małym soundbarem. No i tyle. Link w opisie. Taka bździnka. Szału nie ma.